Cześć, z tej strony Rafalio, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. W ostatnim odcinku skończyliśmy o tutaj, na tej wysepce i lecimy dalej szukać miejsca na bazę. Idziemy na razie w tym kierunku. Mamy las brzozowy dookoła. O, tam się coś... O, o, o. O, o, o. Ale ładny widok. Tam jeszcze ta przełęcz taka. To nie chce mi się pływać. Przejdę dookoła. O, żelazo. Nie chcę zawalać już za dużo ekwipunku, bo i tak już nie mam miejsca. Właśnie fajnie by było już znaleźć jakieś miejsce. Tam znowu śnieg. Tu te glony jak się fajnie ruszają. Tego to ja nie widział. Plusem tych odsłoniętych takich gór tutaj skalnych jest to, że mamy węgiel na samym... Tak pewnie musimy go kopać gdzieś głęboko, tylko mamy go od razu na wierzchu. O, żelazo tak samo. Żelaza nigdy za wiele. Lecimy dalej. No nie ma nic tu ciekawego, żeby się pobudować. Jeszcze, jakbym znalazł jeszcze jakąś wioskę, o, to by było super. Zawsze mi się marzyło, żeby się pobudować gdzieś właśnie przy wiosce. Aha, fajnie. Nie muszę iść i tak w tą stronę. No i muszę przepłynąć pewnie tam. Kurczę, mógłbym sobie zrobić łódkę, a czy... Trzeba trzy, pięć, dwa. Dobrze pamiętam, zaraz sprawdzimy. To tak się robiło łódkę? Świetnie. Na pewno będzie szybciej. Tyk. Lecimy. O, tak to ja mogę podróżować teraz. O, od razu mamy jakieś nowe lądy. Wow, ale tu pięknie wygląda. No pewnie te spawny światów trochę pozmieniali.
O, i pewnie tu się łączy, tak? Kozackie. Kozackie, ale no kiepskie miejsce na budowę ogólnie. Mogę jeść? Nie mogę jeść podczas pływania. To płyniemy dalej. Dobra, tutaj się rozbijamy. Jak ja mam to zabrać, bo już nie pamiętam. Ej, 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 ej. No. Dobra. Idziemy teraz trochę lądem. Ja to mam zawsze problem z tym, gdzie się pobudować, nie? Brakuje mi takiego super jakiegoś miejsca zawsze. Jak już teraz znajdziemy jakąś wioskę chociaż, to się buduje w pobliżu jej. No i znowu woda. Fajnie było też się pobudować na wyspie z jednej strony. Dobra, nie chce mi się, muszę płynąć tam. Niby wszystko ładnie, fajne tereny, góry i tak dalej. Jakieś ryby nowe. Pamiętam tylko, jak były te ośmiornice. Tu nie ma kompletnie, serio. I oni w tym Minecrafcie nie dodali nic konkretnego. Bez modów widzę, że tutaj to ani rusz.
Jest w końcu nadzieja, słuchajcie. Chyba jest tam wioska. I tutaj co mamy? Znowu portal do Netheru. Kolejna skrzynka. Obsydian. Flint. Bardzo fajny dropik, tylko nie mam miejsca. Chyba to zostawię i tu wrócę. Zobaczmy, jak ta wioska wygląda. No, bardzo fajna wioska, nawet golem jest. Można by się tu gdzieś w okolicy pobudować. Sprawdźmy, jaki tu mamy teren. Fajnie, tu jest płasko. Ja nie lubię jakoś tak te wioski, jak są takie porozdzielane. Tak to w, na płaskim terenie. I chyba mamy wodę dookoła. Hmm. Dobra. Ciekawi mnie jeszcze ta góra tam. Chcę tu nic na razie zabierać, bo i tak nie mam miejsca w ekwipunku. Według że nie ma tutaj drzew. Ale drzwi zawsze... No, drzwi. Drzew zawsze możemy zasadzić. Ja tam sprawdzę jeszcze tą górę. Żeby tak chociaż w pobliżu tej wioski tu budować. Ale to strasznie nudno. Są koniki. Nie chcę się oddalać od tej wioski za daleko. Chociaż w sumie, jakby się tutaj pobudować. Mamy górę.
Mam łatwy dostęp do wioski. Nie głupie by to było. Nie, chcę, żebym miał takie swoje mini miasteczko. Tutaj od razu mamy zejście do jakiegoś cave'a. Więc można by tutaj pociągnąć taki most. Jest jakiś plan. Jest jakiś plan. Mój domek by był gdzieś tu, na przykład. Ciekawie, ciekawie. Chyba tak zrobimy. Tu będzie most. Tu będzie mój domek. I dookoła coś tam sobie pobudujemy oczywiście. Farmy zwierzątek. Dobrze, że akurat są zwierzątka, więc będzie łatwo je tutaj nagonić. Tak jest. Mamy plan. I teraz od czego by tu zacząć? Muszę pobudować skrzynkę, żeby sobie to tu pochować. Crafting table. Nie mam drewna, tak? Skrzynkę mógłbym sobie pożyczyć. Wioski. Idźmy. Fajnie będzie. Tak myślę, że mi się to podoba. Skrzynka, skrzynka, skrzynka. Ja tu byłem. Słaba w sumie ta wioska, tak szczerze. O, jest tutaj chyba kowal. Nie. Otwieram skrzynkę. Okay. A. Też tych villagersów możemy rozmnażać. Żeby wziąć, nie wiem, kostną, czy to, to był chyba, nie? Dobrze, jest już dobrze. Mamy jakiś plan. Stawiam skrzynkę. Zostawiam wszystko, co mi w tej chwili nie jest potrzebne.
Co tu stoi? Mam do przepalenia. To żelazo jeszcze na pewno. Zostawię, to zostawię. I tak by to wyglądało. Dirt. Ja to poukładam tu. Żarcie jest. To żarcie. Kobel się przyda. To spodnie na pewno. Okej. O, ale mi się narobiło tych torczy, no ale dobra. Oświetlę sobie ten teren. Dobra, musimy jakoś wyrównać. Więc dałaby się łopata. Nie, nie miałem łopaty. A nie, jest. Jest złota łopata, to zajebiście. Pokopię. Dałem tego trochę, okej. O, do tego poziomu. O, i po łopacie, no. Sobie znaczy żelazną. Okej. Nie wiem, jak jeszcze chcę, żeby mój dom wyglądał. Równamy sobie najpierw ten teren. A budowanie będzie spontaniczne. O, jeszcze deszcz, świetnie. Wyciszę go może. Tak, weather. No, deszcz widzę nadal wygląda okropnie w tej grze. Tego jeszcze zostało? Nie wiem, w jakim stylu w sumie nawet mam budować dom. Wiem, że na pewno jest teraz tu dużo nowych surowców, których można by budować. Może najpierw wstępnie sobie po prostu zrobię jakiś mini dom. Na pewno będę musiał robić ten most do wioski, bo nie chce mi się latać dookoła.
Okej, dobra. Tam mamy, o, całkiem sporo nawet. Teraz sobie będziemy tutaj troszkę równać. Nawet jak wielki chcę ten dom. Mówią, najsolidniejsze muszą być fundamenty domu. Bo musimy się dobrze przyszykować do tych fundamentów. Zachodzi słońce. Chyba nie zaryzykuję tutaj, żeby budować to w nocy. O, już tam jakiś bebok łazi. Ta dziura tylko mi się tu nie podoba, a dalej już nie robię. Starczy. Okej. Okay. Największą frajdę powiem wam, że robi mi właśnie budowanie to w Minecrafcie czy, czy w innych grach. Ale wiadomo, żeby wybudować, trzeba też trochę tych surowców pozyskać. A? Jakoś to wygląda. Teraz tak. Przemyśleć koncepcję. Puśćmy, że tu będzie szedł ten most, który bym chciał. Ten deseń. Na wprost ten domek by był. Gdzieś tu. Nie mam z czego budować, więc musimy iść po surowce.
Zdecydowałem się, że będę kopał tego kobla tutaj, pod tą wioską. To przyszłościowo robi mi tam jakiś y, szereg tuneli, że tak powiem. Jeszcze woda. To mnie ciekawi. Granite. Ciekawe, co mogę z tego zrobić. Polished. Polished. Ej. Ładne to jest. Też coś. Desi. Nowego. Mógłbym sobie tu zrobić schody w sumie. Jakby było mi tu wchodzić. Uuu, dupcy. To jest ten granit. No jest dużo opcji. O! Daję, czy tam jest... Nie, to z tego leci. No dobra, no. Okazało się, że mam tutaj pod moją bazą duże złoże tego aden, adensite, coś takiego. Nie wiem, jak to będzie wyglądać. Sprawdźmy. Czy przetapia? Nie, to się robi tak. Teraz tego mogę zrobić. Schody czy coś? Schody też można, ok. Sprawdźmy, jak to wygląda. Mhm. Czyli taki trochę stone, ale taki inny. Nie głupio to wygląda w zasadzie. Kończy mi się kilof. Drewno? Nie mam drewna. Więc dobra, to gdzieś zrobię sobie taką podstawę na razie. To nie wiem, czy stawiać już tak, tak jakbym chciał, czy zrobić tylko tymczasowy domek. Nie wiem. W każdym razie to tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnym. Trzymajcie się. Cześć!